Efektem każdego kryzysu jest recesja gospodarcza. To, czy dotyczy ona wszystkich i jak bardzo, zależy od czasu i skali kryzysu. Tym razem nie mamy najmniejszych wątpliwości, że COVID dziewiętnaście zafundował nam recesję, jakiej nie znamy od drugiej wojny światowej. Co to oznacza dla Twojej firmy? Czy wiesz, czego możesz się spodziewać po rządzie? Co zaplanuje bank centralny? Jak możesz przygotować się na przetrwanie recesji? Czy wiesz, jak możesz wykorzystać recesję do tego, żeby zwiększyć wartość swojej firmy? Cóż, kiedy inni tracą głowę i planują widmo porażki, bankructwa, Ty zdobądź wiedzę, jak zaplanować i zrealizować przetrwanie i rozwój swojej firmy. Potrzebujesz wiedzy na temat tego, jakie szanse niesie ze sobą recesja i jak je wykorzystać. Na przykład, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, który planuje rozwój przez inwestycje, potrzebujesz plan, jak wykorzystać podaż nisko oprocentowanych kredytów, które niebawem się pojawią. Musisz też znać ograniczenia, jakie wynikają ze spowolnienia gospodarczego, które niebawem nastąpi, a w zasadzie już nastąpiło, zubożenia społeczeństwa i spadku popytu, które niechybnie nastąpi. Czy wiesz, jak zabezpieczyć swoją firmę przed spadkiem sprzedaży? Podsumowując, potrzebujesz praktycznych umiejętności elastycznego dostosowywania się do dynamicznie zmieniającej się sytuacji i otoczenia gospodarczego, tak aby zagwarantować swojej firmie przetrwanie i rozwój. Im szybciej opanujesz wiedzę i praktykę, tym bardziej efektywnie przejdziesz przez okres recesji. Nazywam się Grzegorz Żołędziewski i zapraszam na szkolenie przygotowane przez Y Business Consulting i zorganizowane przez Integrum.